Moim i Państwa gościem jest Max Kowalski. Max eksploruje opuszczone miejsca i prowadzi kanał na YouTube Urbex TV. Witam Cię, Maxie.
Ja Ciebie też witam.
Powiedz, od ilu lat eksplorujesz i jak zaczęła się Twoja przygoda z urbexem?
Ja zacząłem dwa lata temu eksplorować opuszczone miejsca. Też przez to, że kanał powstał Urbex TV i to było głównym powodem tego. Tak, żeby było. Chciałem pokazać po prostu te opuszczone miejsca, które są też zniszczone, a które mogłyby być naszą perełką Dolnego Śląska. A są w takim stanie, jak widać na moich filmach. Zrujnowane.
Widziałam na Twoim filmie, też poszukiwałeś złoty pociąg.
Tak, to był tylko taki tytuł po prostu, żeby widownię <laughs> przyciągnąć. A to był akurat tunel pod Wołowcem, najdłuższy na Dolnym Śląsku, z tego co pamiętam. Przygotowywałem materiał. A przygoda zaczęła się przez to, że zacząłem się interesować. Zacząłem inne kanały oglądać o tej tematyce, jak Urbex History. I tak to szło dalej. Dołączyłem do jakichś grupek i coraz bardziej mnie to zaczęło fascynować. Opuszczone miejsca.
A czy sam eksplorujesz, czy z kimś?
Nieraz z kimś, a obecnie cały czas z kolegą, z Michałem. Eksplorujemy takie opuszczone miejsca. Dzisiaj akurat też byliśmy na eksploracji takiego <laughs> opuszczonego miejsca.
Możesz powiedzieć jakiego?
To była szkoła, ale no nie udało się nam akurat niestety wejść. Nie było wejścia.
A powiedz coś o opuszczonej świątyni Hitlera.
To jest mauzoleum mieszczące się w Wałbrzychu, wybudowane po pierwszej wojnie światowej, bo dużo górników umarło. To był takie jakby upamiętnienie pierwszej wojny światowej żołnierzy, a Hitler trochę tak to przekształcił, o, mogę tak powiedzieć bardziej. Ale dowodów no nie ma, jak nie wiem powiedzieć, że to akurat była. To była świątynia SS kiedyś.
Eksplorowaliście stan opuszczonego browaru w Sobótce. Możesz powiedzieć coś o tym browarze?
No ja się nie, głównie kanał się nie skupia na historii z tego względu, że się boję przedstawiać jakąś historię danego obiektu, bo też ludzie są, znaczy są historycy, którzy mogą wiedzieć więcej, ja mogę popełnić gafę z tej historii i tego się unika, chcę tego uniknąć w ten sposób. I zbytnio nie mówię o tych historiach.
A możesz coś powiedzieć o dawnym życiu polskich gospodarzy?
Nie za bardzo, bo tylko to, co widać u mnie na filmach, jak oni żyli kiedyś. Bardziej się skupiam na tym, żeby ludzie po prostu zobaczyli to, jak to miejsce wygląda, niż na historii, o tak powiem. Że to jest za bardzo zaniedbane, a mogłoby powstać mieszkanie czyjeś, czy dom dla rodziny. Bardziej w tym temacie bym chciał iść.
No to tak jakby w opuszczonym szpitalu, bez sprzętu, który WOŚP zakupiła i teraz marnuje się ten sprzęt.
Tak,
I później dawać na WOŚP.
dokładnie. No, tak jak u nas jest szpital na Gaju, który zwiedziliśmy właśnie z Michałem cały i też tego sprzętu, czy probówki, nie probówki, a był COVID, był problem ze szpitalami, a tutaj stoi duży obiekt szpitalny, niszczeje.
A oni na Narodowym robili szpital, a tyle jest opuszczonych szpitali, które by mogli jeszcze użyć, bo nie wszystkie, ale niektóre by mogły być do użytku.
Tak, mogłyby być do użytku, na przykład w Świnicy jest jeden opuszczony też szpital. Wiem, że gdzieś jest pod Wrocławiem kolejny, ale no nieraz miasto wychodzi z tego względu, że nie warto jest remontować, jak coś już jest parę lat stoi opuszczone.
No parę lat, a niektóre jeszcze byłoby warto, bo dużo by nie trzeba było zrobić.
No, niektóre tak. Niestety teraz niektórzy nie mają, dużo ludzi młodych wynajmuje mieszkania, a sam zwiedzałem kamienice, domy i to takie, że można dobrze mieszkać.
No tak, jak ludzie brali uchodźców do domu, to mogli tam do tych pustych domów niektórych mogli uchodźców umieścić z Ukrainy.
Tak, tylko przedwstępnie by trzeba było wyremontować, bo niektórych już stan nie pozwalałby chyba na to.
Dużo by nie trzeba było remontu włożyć, bo były takie budynki.
No, nie, no były, nawet na moim kanale <laughs> jest tego troszkę.
Czy gospodarstwa tak samo.
Parę groszy im dali, kazali im pobrać, to ludzie pobrali.
Tak, a no tak jak mówisz. A tu by można było ich po prostu dać im mieszkanie i pracę i mogliby też to sobie jakby sami wyremontować. <laughs> I nie byłoby problemu.
No tak. No ale tak jak premier mówił, ludzie są tak głupi, że aż... <laughs>
<laughs> Tak.
A powiedz, jakie spotkały cię przygody na eksploracji?
Jest jedna i to tego filmu jeszcze na kanale nie ma akurat. Zwiedzaliśmy fabrykę w Czechach. Już wychodziliśmy z... No ktoś musiał nas po prostu zauważyć przy eksploracji latarki czy coś, bo to było w nocy. I natknęliśmy się na policję z kolegami. Ja już materiał zakończyłem. Czeski policjant we mnie mierzył paralizatorem. Byłem tak zestresowany, że chyba nie odważyłbym się nawet kamery szybko włączyć, żeby to sobie nagrać do materiału. No i dzięki temu, że miałem jakiś dowód, że nic nie niszczyliśmy w tej fabryce, materiał na aparacie i Instagrama. Policjant wszedł w mojego Instagrama, przejrzał Instagrama i stwierdził, że jestem fotografem i się skończyło na pouczeniu tylko.
A w Polsce eksplorujecie, czy za granicą też?
W Polsce, na Dolnym Śląsku.
A chcielibyście do Czarnobyla,
Są takie plany, ale jest wojna teraz, no i chyba za bardzo by nie wyszło to.
do Ameryki, na wyspę Powelia też?
Chciałbym, ale to kanał by musiał naprawdę iść w górę. Bo na chwilę obecną 814 subskrypcji, no na to by nie pozwalało też finansowo mi i to by była duża inwestycja właśnie w kanał, a na razie nie mogę sobie pozwolić. Niestety.
A jak twoja rodzina i znajomi zareagowali, jak się dowiedzieli o twoim nietypowym zajęciu?
No znajomi jeszcze nie do końca wiedzą, bo to jest maseczka, żeby <laughs> nie wiedzieli. A rodzina, no dorosły jesteś, jak ci się to podoba, tylko żeby się nic mi nie stało podczas eksploracji danego obiektu. Zawsze zazwyczaj jest ze mną kolega. Nie było tak chyba nigdy, żebym sam. Nie, było parę razy było, że byłem sam na eksploracji. Ale to tak zawsze jest ktoś, kto zawsze by mógł pomóc.
A jak widzisz te opuszczone miejsca, na przykład jak widzisz te krzesło puste, łóżko puste, to co czujesz?
Znaczy tu bardziej jest, jak to powiedzieć, bardziej mi wchodzi, jak to mogło wyglądać kiedyś, jak to było zamieszkane. Sobie wyobraźnia mi bardziej wtedy chodzi. I sobie wyobrażam po prostu, jak ktoś na tym krzesełku siedzi, małżeństwo przy stole je posiłek. Bardziej coś takiego widzę w głowie.
Gdzie te zdjęcie było robione? Za mną? Co jest?
W pałacu, w szpitalu w Mokrzyszowie.
A byłeś też w opuszczonej kamienicy, gdzie było słychać dziwne odgłosy. Możesz powiedzieć, co czułeś?
Duży, duży strach czułem, bo nie wiedziałem, co to może być. Czy ktoś będzie chciał, nie wiem, nas <laughs> może pobić, czy coś w tym stylu. A okazało się to, że po prostu był przeciąg, drzwi uderzyły i to był taki huk i tego się wystraszyliśmy bardziej.
A miałeś spotkanie z duchami?
Tutaj <laughs> bym, no nie aż tak z duchami. Używaliśmy Ghost Tube'a na telefonie i mieliśmy różne odpowiedzi po prostu. I masa imion było podanych i parę odpowiedzi, na które szukaliśmy odpowiedzi.
A powiedz coś o szybie Tytus i bunkrach w Świdnicy.
Szyb Tytus tu jest akurat u nas w Wałbrzychu, już opuszczony w ładnych parę lat, a te bunkry Świdnicy to się okazało, że to jest pozostałości po starym młynie bodajże, jak pisałem ze znajomym, który tam mieszkał od urodzenia. To był mój błąd i nie był nigdy sprostowany jeszcze.
A odwiedzacie też opuszczone więzienia, szpitale, kostnice?
Więzienia jeszcze mi się nie zdarzyło. Kostnice to w Legnicy w szpitalu poradzieckim byłem i w Wałbrzychu jest opuszczone prosektorium. To też było zwiedzone przeze mnie.
A opuszczony szpital psychiatryczny?
Już muszę sobie przypomnieć, bo tego tyle było. Chyba nie. Jeszcze akurat się nie zdarzyło. Nie udało się zwiedzić bardziej.
A jak było w Okrąglaku, dawna stołówka?
Zaskoczyło mnie to, że coś takiego, co by było być no, restauracją taką przy drodze do Karpacza, taką retro z lat 80. jest w takim stanie już kompletnej dewastacji.
Bo też masz tu bestialsko zniszczony szpital powiatowy. Możesz coś powiedzieć o tym?
Tak, to no, szpital jest już w takim stanie, że no, nadaje się tylko chyba tylko do wyburzenia, bo już nie wiem, czy by coś się dało z tego zrobić. Okna powybijane, poniszczona elewacja tego szpitala cała jest. No tam nawet no, graffiti, śmieci w niektórych pomieszczeniach były. Już tak ktoś po prostu ludzie już po prostu to tak zniszczyli, że dla mnie to jest coś, co mogłoby być piękne, mogłoby nam służyć jako społeczeństwu, jest po prostu niszczone.
A też byliście w opuszczonym zakładzie porcelany w Wałbrzychu. Jak tam było?
Niebezpiecznie, bo zakład już jest cały zawalony, częściowo zawalony, tylko w tych pomieszczeniach, w których my byliśmy, było można bezpieczniej przejść. On bodajże płonął kiedyś, ale nie pamiętam dokładnie w którym roku, nie chcę tutaj też twoich widzów kłamać. Zaskakująco, o. Jeszcze dużo rzeczy można było znaleźć do produkcji na przykład talerzy. Dużo form było, etykiet na talerze. Zdarzały się nawet te dokumenty jeszcze. Jak działała porcelana.
A gdzie planujesz następny wypad?
Tak, nie planuję takich rzeczy. Zazwyczaj siadamy dzień wcześniej, jak mamy jechać, przeglądamy mapy, gdzie możemy zwiedzić i coś wartego uwagi. I przeglądamy na różnych grupach urbexowych i tak szukamy.
A co chciałbyś na koniec dodać?
Że dziękuję za wywiad i za to, że już trochę, że jest bezpiecznie, bardziej tak dla mnie, że udaje się eksplorować takie miejsca, w których niektórzy ludzie się boją wejść.
A czy urbex jest dla każdego?
Nie dla każdego. Niektórzy, zależy jak poziom, nie wiem, stresu bodajże, czy się nie boją pewnych rzeczy zrobić, czy wejść do danego obiektu. Bo jest jakieś zawsze jest ryzyko. Wchodząc do kamienicy, fabryki czy coś, jest ryzyko, czy coś na głowę poleci, czy się na przykład podłoga zarwie. To jest takie małe ryzyko.
Ryzyk fizyk.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Ci, Max, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Ja również dziękuję.